Wyjścia z ciała. Jeżeli cię za, zaczyna morzyć sen, chce ci się znowu spać, zmieniasz pozycję. Znaczy wiecie, co tam na stronie wszystko macie, już te wszystkie techniki, nie? Ale tak po, w skrócie wam to powiem. Zmieniasz, tych, zmieniasz pozycję ciała fizycznego tak, żeby zachować czujny umysł. Umysł ma być czujny, a ciało ma wchodzić w głęboki relaks. Znasz jakieś techniki relaksacyjne, zastosuję. Ja często na przykład, żeby nie zapaść w sen, stosuję odliczanie od stu. Odliczam coraz niżej, coraz niżej, coraz niżej, ale co pięć? Co pięć sobie tak, jakby można powiedzieć, wystrzeliwuję swoją koncentrację i myśl, i skupienie, mówiąc tak. Taka właśnie prosta mantra, jak w, tej, w tym poemacie. Jestem świadomy, pamiętam. I znowu odliczam, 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 odliczam. pięć czy dziewięćdziesiąt. Jestem świadomy, pamiętam. I z taką mantrą nawet jak zaśniesz, jest wysoce prawdopodobne, że się ockniesz i uzyskasz coś takiego jak świadomy sen w momencie, kiedy, kiedy będziesz wypowiadała właśnie takie słowa. Jestem świadomy. Nagle odzyskasz świadomość we śnie. Kto to powiedział? Ojejku, to ja to powiedziałem. I, z, i ockniesz się w tej rzeczywistości. No i potem to jest po prostu kwestia, w ogóle nie potem, w ogóle to jest, na samym początku to jest kwestia zapału. To jest zapał. Ty właśnie musisz pójść z powrotem dzisiaj na przykład w nocy z takimi oczami i to ćwiczyć. Nie tak, że czy mi wyjdzie, czy mi nie wyjdzie. Nie. To ogień w oczach i idziesz. I idziesz ćwiczyć. Techniki wszystkie znajdziecie na stronie. Naprawdę to nie jest trudne do osiągnięcia. Jakiejś takiej insynuacji. Ja wam powiem, że wszystko jest w naszych rękach. Po prostu jest wszystko w naszych rękach. Jak my będziemy patrzeć, co tam jest zapisane w niebie i biernie do tego podchodzić, to na pewno to po prostu gówno z tego będzie, nie? Ale jeżeli my się weźmiemy wszyscy w garść, czy tam ty sam jeden i chcesz, chcesz spełnić swoje marzenia, to ty je spełnisz. I sam sobie wykreujesz tę przyszłość i będzie taka, będzie taka, jaka chcesz.
A ewolucja istnieje tylko w przyszłości.
Ewolucja? Znaczy ewolucja to tak cały czas powolutku tam człowiek się pnie w górę, nie? Ale przez rewolucja, nagła zmiana. Ewolucja to jest powolna zmiana. Coś miałem jeszcze mówić.
Jeszcze było jakieś pytanie ostatnie. Ktoś prosił?
O nie, ja takich nie odpowiadam na takie pytania. Pytam pan o przyszłość Polski. Nie odpowiadam na takie pytania. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Dobra.